Zabij wszystkich wrogów! Ruszaj! Wróg pojawił się w okolicy.
Bunker is so bad.
Ja idę od góry.
Jestem na dole.
Jestem na górze.
Wrogi BSP aktywny.
Góra czysta jest.
No chyba się... Chyba w Boga nie wierzysz, co?
Wróg się desantuje! Patrzcie w górę! Zlikwidować cel zlecenia.
O masz, wbiegł mi na dół, od dołu.
Oho. Kurde, no jeszcze nie trafiłem.
Uważaj, bo na schody celuję. Jak biegniesz w lewo.
O kurde. To było słabe.
Szansa! Nie zmarnuj jej! Cały oddział poległ. Walcz, aż ci będą posiłki. Cel zlecenia zdjęty. Wspaniale.
Jest na samym dole.
A ja poleciałem.
Członek oddziału wraca do walki. Zidentyfikowano skrzynię z zapasami. Oznaczam lokację. Kontrakt zaktualizowany. Zlokalizowano nowy cel. Chmura gazu jest już blisko. Wrogi BSP aktywny.
To jest niemożliwe. Ale to ma odrzut.
Kurde, ale jesteś daleko. Dobra, idę do ciebie.
Biegną do mnie.
No, zdążę.
Nie wiem, gdzie on był. Ale dostawałem mocno.
O!
Kurde, powaliłem go tam. O, masz, bieg mi tutaj. Ale nie. To jest chyba druga drużyna.
To powtórka!
Drużyna wyeliminowana tam.
Jeszcze 25.
W sensie rozwaliłem tego gościa.
Świetnie. Nadciąga zrzut uzbrojenia. Kontrakt zaktualizowany. Zlokalizowano nowy cel. Do nowej bezpiecznej strefy zbliża się chmura gazu. Cel główny zrealizowany. Zlokalizowano wszystkie skrzynie z zapasami.
Dobra, Maciek, tu jest sklep. A tu torba.
Znalazłem pancerz.
Dawaj do sklepu.
Dobra.
Ja kupię BSP. Chyba że dobra. Czekaj, czekaj, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie. Tu mamy sklep.
Co to jest?
Ja BSP kupiłem.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Bezpieczniej.
Kładę Claymora!
Wrogi BSP aktywny. Ruszajcie do wskazanej strefy. Nie mamy całego dnia.
Potrzebny nam zwiad, wyślijcie go!
BSP zaczyna przelot.
Mhm. Chodź przez statek może.
Da?
BSP wraca, żeby uzupełnić paliwo.
Gość mnie cały czas obserwuje, ten, którego <laughs> zabiłem. <clears throat>
Tracicie teren, ruchy!
Co to? Naprawa? Co to jest? Baran relokacji. Ty, zobacz.
Wiem, widziałem to. Bo to jest z tego. Można sobie polecieć do góry.
No widziałem tak z tego. Ale że tutaj dali coś takiego?
A widziałeś butle wybuchające?
Ta. <laughs> Nie dotykaj ich. <laughs> Znaczy nie bierz ich zbyt długo, nie miej na sobie. O, o.
Kontrakt niewykonany. Cel utracony.
Znaczy ja podpalam i rzucam.
<laughs> Ja zbyt długo trzymam. O, mam sklep. Po ile jest maska? O, 3000. Dobra, to jeden z nas może kupić.
Ja mam maskę.
A, dobra, dzięki. O, dobra.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Kurwa, a co z BSP? Nie mamy go. Nie wiemy, gdzie oni są.
Gorąca wyprzedaż ruszyła. Ceny na stacjach zaopatrzeniowych uaktualnione.
O kurde, no.
Byśmy mieli BSP.
Gdybym wiedział, no to bym kurde nie kupował. No dobra, chodź, wezmę cokolwiek chociaż. Weź sobie zestaw do reanimacji.
Kurde, dwa helikoptery, no sobie latają. A, selfa sobie wezmę.
Ja jeszcze wezmę ten, jeden nalot.
Dwa nawet możesz wziąć.
No to chodź, weźmę.
Wróg się desantuje.
Po 600.
Uwaga na tyły. Zaraz będzie po odnowie.
A ja biorę, wezmę po tobie. Dobra.
Gorąca wyprzedaż dobiegła końca. Ceny wróciły do normy.
Serio? Teraz mam 2200. Jak się BSP, to kurwa nie było.
Tutaj są.
Oznaczono cel zlecenia. Zróbcie porządek. Zbliża się do was chmura gazu.
Na radarze ich mam.
O, ale snajper. Uważaj, bo zwierzę.
Bezpiecznie.
Nope. Oj. Jest gość, kurwa.
Cel oznaczony! Walcie w nich!
Tu Feniks 3. Nadciąga nalot. Trafienie!
Jest tutaj.
Atakuje wrogiego strzelca.
Pojew w prawo. Oj, następni są.
Dwóch ich było.
To decydująca chwila. Odnowa nie jest aktywna. Zbliża się chmura gazu. Nowa bezpieczna strefa oznaczona.
Tam.
Jest.
Pierwsza dziesiątka, nieźle.
Drugi jest w namiocie.
Współrzędne oznaczone, proszę o ostrzał.
Zrozumiano. Ostrzał kasetowy w toku. Wrogi żołnierz w okolicy.
Jest chyba tutaj.
Cel w polu widzenia. Nadciąga sojuszniczy nalot precyzyjny. Ostrożnie!
No skurwiel helikopterem lata.
Tu jest.
Zbliża się do was chmura gazu.
Cel w polu widzenia.
Kontrakt niewykonany. Skończył się czas.
To nie widzę go, kurde.
Nie podnieście się.
Przed nami jest. Tutaj jest.
Cel wydaje się być wrogo nastawiony.
A to helikopter chyba.
Gdzie ty go masz?
Nie. Czekaj, on musi... Poczekaj. Albo tutaj, albo tutaj.
Słyszę go.
Dwa helikoptery. Dwie drużyny chyba.
Tam, ale ty... Nie, jedna drużyna. Jedna drużyna w dwóch helikopterach.
Ja sobie wezmę inną broń.
Zbliża się gaz. Oznaczamy nową bezpieczną strefę.
Po prawej stronie jest.
Chmura gazu jest już blisko.
Do bezpiecznej strefy, jazda!
Gdzie? A widziałeś go gdzieś?
Kurde, albo to jest helikopter, albo mi... W sensie niemożliwe... Jest. Tutaj jest.
Jest, widziałem go. O nie, nie, nie.
O.
Zbliża się chmura gazu. Nowa bezpieczna strefa oznaczona. Moja drużyna jest w pierwszej piątce.
Mam ich.
Jeden czy dwóch? A dwóch.
Dwóch, dwóch, dwóch.
Zbliża się gaz.
Wzleciał.
Co? Kurna mać.
O ty śmieciu.
Bezpiecznie.
No nie. O jest.
<laughs> Wstałem. <laughs> Dobrze, że selfa wziąłem.
Dobrze, no.
<laughs> Kurde.
A to jest... Ale jakie cwele głupie.